Hej wszystkim! Z tej strony Kate i witam Was dziś w tej dość vlogowej perspektywie, ponieważ stwierdziłam, że chcę skorzystać z wspaniałego światła dziennego. <laughs> um, ale dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o kolejnych dwóch produkcjach z Disney Plus w ramach serii Moje Disney Plus i stwierdziłam, że postaram się robić dla Was tą serię taką dość tematyczną, żeby zawsze te odcinki, yy, te produkcje, o których będę opowiadać, coś łączyło. Nie wiem, czy mi się to uda, <laughs> ale dziś mam dla Was dwa filmy pełnometrażowe, yy, które powstały na podstawie powieści o tych samych tytułach, więc no, myślę, że jest to wystarczająco czynnik łączący te dwie produkcje. Najpierw Black Beauty, Czarna Piękność po polsku. To jest film z dwa tysiące dwudziestego roku, więc no jedna z takich starszych produkcji oryginalnych Disney Plus, jeśli mogę to tak nazwać. Film o koniu, o czarnej piękności. Tylko że szczerze mówiąc, jak zaczęłam doczytywać na temat tej powieści Anny Sewell, właśnie o tym samym tytule, to wydaje mi się, że fabularnie ten film i ta książka mają ze sobą niewiele wspólnego, poza tym, że głównym bohaterem jest czarny koń, ale w książkach, z tego co czytałam, to tam jest w ogóle zwykły koń, który całe życie wychowywał się tam z, z ludźmi, no i później w związku ze śmiercią właściciela zaczęły mu się przydarzać nieprzyjemne rzeczy. Tutaj w filmie aktorskim mamy do czynienia z Mustangiem, który żył na wolności i został przez ludzi schwytany, żeby go ujeździć i sprzedać. I no oczywiście takie konie, wiecie, są bardzo waleczne i nie chcą <laughs> dać się ujarzmić człowiekowi. W ogóle jest tu bardzo dużo czynników wspólnych z Mustangiem z Dzikiej Doliny, więc jeśli lubicie Mustanga z Dzikiej Doliny, to myślę, że Czarna Piękność przypadnie Wam do gustu, bo to też jest film praktycznie w całości z perspektywy tego konia, że ten koń ma tam jakieś myśli, e, które słyszymy. W oryginale w ogóle jest to głos Kate Winslet, e, chociaż jeden film wyjątkowo oglądałam z dubbingiem. E, nie pamiętam, kto tam podkładał głos w polskim dubbingu, może Wam tutaj podrzucę, bo oglądałam to z moją malutką siostrzenicą, <laughs> bo w ogóle moja siostra jest wielką fanką e, koni i filmów z koniami w rolach głównych, więc no puściłam to, żebyśmy sobie obejrzeli razem. Muszę wpuścić kota do pokoju. No więc w związku z tym, że oglądałam ten film y, z malutką siostrzenicą, oglądałam go z dubbingiem i nie było najgorzej, powiem wam, jak na to, że ja raczej jestem przeciwniczką dubbingu w filmach aktorskich, tak, y, było całkiem spoko, nie cierpiałam, więc jest okej. Um, I tutaj w roli głównej mamy no Kate Winslet w roli konia <laughs> i y, Mackenzie Foy w roli y, Joy, Joe, Joe. Um, tutaj Mackenzie Foy możecie kojarzyć z Dziadka do Orzechów i Czterech Królestw, ostatnio od Disneya. No i jest to właśnie film o koniu, który bardzo nie chciał dać się ujarzmić człowiekowi, a na tą Nie wiem, jak to się nazywa, nie na farmę, <laughs> tylko no do tego miejsca, gdzie te konie są tam ym, ujeżdżane, y, trafia siostrzenica, bratanica tamtego y, człowieka, który ta, te konie ujeżdża, y, która straciła rodziców w wypadku. Y, no i jest taka smutna i w żałobie i ten koń w związku z tym, że też był smutny i w żałobie po straceniu swojej rodziny y, i swojego domu y, dotychczasowego, to no, zaczynają się po prostu rozumieć i zaczynają się dogadywać i chociaż dziewczyna nigdy wcześniej nie miała do czynienia z końmi, nie jeździła, tak przy tym właśnie Mustangu zaczyna czuć się w porządku i ona jako pierwsza dostaje zgodę od tego konia, żeby móc na nim jeździć, więc no jest to całkiem przyjemna historia. Powiem wam, że o ile czasem niektóre filmy z koniami są takie, że, że aż strach patrzeć na to, jakie sytuacje są tam pokazywane, jakie rzeczy są normalizowane w takich filmach, co jest strasznie złe, że yy, konie pozwalają na pewne rzeczy oczywiście i tak dalej, więc jest, ja raczej nie lubię filmów z koniami, ponieważ końmi? Kurde, <laughs> później mi ktoś napisze, że cały czas źle odmieniasz. Um, bo naprawdę to, jakie głupoty są czasem pokazywane w takich filmach, to jest koszmar. A ten film jest naprawdę bardzo przyjemny, taki spokojny, nie ma tutaj zbyt um, brutalnych scen, więc jeśli chcecie to oglądać z małymi dziećmi, to myślę, że jest to film całkiem w porządku. No moja y, trzyletnia siostrzenica y, oglądała i świetnie się bawiła. Jest tylko jedna taka scena, przy której może troszeczkę mocniej zabić serce, ale no poza tym nie ma tutaj takiej brutalności związanej z y, końmi, która czasem naprawdę potrafi się zbyt często pojawiać w tego typu filmach. Więc no produkcja naprawdę bardzo y, przyjemna. Jeśli ktoś lubi Mustanga z Dzikiej Doliny, tak jak mówiłam wcześniej, no to na pewno mu się spodoba. No i jest to taki przyjemny film właśnie, żeby sobie usiąść wieczorkiem z rodzinką i po prostu sobie razem obejrzeć. Więc yy, no polecam. Nie chcę tutaj jakoś więcej zdradzać, no ale jest to dość taka smutna historia tego konia, ale nie ma tutaj zbyt dużej brutalności, co jest moim zdaniem bardzo, bardzo ważne yy, przy takich filmach, więc polecam serdecznie. No jakoś bardzo mało powiedziałam, ja wiem, ale myślę, że to jest film, o którym nie można powiedzieć za dużo, yy, bo, bo po prostu byłyby to spoilery. Ale tyle jeśli chodzi o Black Beauty. Polecam serdecznie, jeśli lubicie konie. Bardzo przyjemny film, naprawdę. I drugi film, no, który nie był już taki fajny, ponieważ No Exit, Bez wyjścia, jest to w miarę nowa produkcja Hulu, Disney Plus Star, dla starszego widza, ponieważ jest to thriller plus osiemnaście zdecydowanie. Jest to również film na podstawie nowelki o tym samym tytule.
Gdzie ja się spodziewałam po tym filmie, że to będzie taka gra intryg, takie powolne dochodzenie do tego, kto jest tym złem, ponieważ mamy tutaj główną bohaterkę Darby, która um, ucieka z zamkniętego zakładu odwykowego, <laughs> ponieważ jest na zamkniętym odwyku, e, ponieważ chce pojechać na, um, do szpitala, ponieważ z jej mamą jest coraz gorzej, więc chce się z nią spotkać, no w zasadzie już no, przed śmiercią, żeby się z nią pożegnać. Um, I niestety w związku ze śnieżycą y, musi się zatrzymać na parkingu w takim ośrodku y, dla podróżnych. To jest chyba jakiś taki po prostu y, domek przy y, parkingu dla osób zwiedzających jakieś tam lasy narodowe. Tak to wygląda. No. I trafia tam y, na piątkę innych osób podróżnych i w pewnym momencie odkrywa, że w mm, samochodzie jednym, który stoi na parkingu, jest y, zamknięta, uprowadzona mała dziewczynka. No i ta nasza główna bohaterka Darby musi odkryć, czyj to samochód, kto porwał to dziecko i musi jakoś je uratować. No i ja naprawdę liczyłam na to, że większość tego filmu to będzie takie dochodzenie, kto jest dobry, kto jest zły, komu możemy zaufać, czyj to samochód. Niestety bardzo szybko okazuje się, czyj to jest samochód. Oczywiście później jest jeszcze kilka, kilka zwrotów akcji, no ale naprawdę bardzo szybko dowiadujemy się tutaj, kto jest tym złym. I tak naprawdę zaczyna się tutaj taka walka, uciekanie. No tutaj za bardzo nie ma gdzie uciekać, bez wyjścia w końcu jest to miejsce, nie? E, ale no większość tego filmu to jest takie po prostu brutalne, brut, brutalna zabawa w kotka i myszkę e, tam na tym parkingu i niespecjalnie przypadło mi to do gustu, szczerze mówiąc, spodziewałam się po tym filmie czegoś odrobinkę innego, że to naprawdę będzie takie więcej takich właśnie intryg i takiego powolnego dochodzenia, kto jest dobry, kto jest zły. No, no niestety nie. I no oczywiście kilka naprawdę jest ciekawych zwrotów akcji później, no ale przez większość czasu ten film po prostu jest bardzo brutalny i taki nieprzyjemny, kiedy wiecie, ktoś jest szantażowany, chciałby coś powiedzieć, ale nie może, bo właśnie siedzi koło dwójki osób, które zaraz mogą ją zabić, no i tak no jest to takie yy, bardzo, bardzo skomplikowane. I pojawia się jedna scena, przy której ja myślałam, że ja po prostu wyłączę ten film, bo jest absolutnie obrzydliwa. Nie będę wam mówić co, ale yy, bierze w tym udział główna bohaterka i taki bardzo, bardzo, bardzo duży pistolet na kołki. Ach, więc no nie wiem, jeśli lubicie takie brutalne thrillery, gdzie dosłownie trup ściele się gęsto, no to może wam to przypadnie do gustu. Mi za bardzo nie przypadło, po prostu spodziewałam się po tym filmie czegoś innego. No i nie wiem, nie wydaje mi się, żeby on był jakoś super napisany, bo w zasadzie to Kilka zwrotów akcji fajnych jest, ale poza tym to no jest to ciężki, nieprzyjemny film, więc no źle trafiłam. Ale no tak powiem wam, że po zwiastunach i po opisie to no raczej wskazywałoby na to, czego się spodziewałam po tym filmie, więc po prostu zawiodło mnie, zawiódł mnie marketing, nie? No ale w sumie to tyle. No ta seria moje Disney Plus właśnie chciałabym, żeby była taka króciutka, gdzie tylko pokrótce wam mówię o jakichś rzeczach, które oglądałam i czy polecam, czy nie polecam. Jeśli chodzi o Czarną Piękność, naprawdę przyjemny film, polecam serdecznie. Jeśli chodzi o No Exit, Bez wyjścia, co kto lubi, bo na pewno jest tutaj sporo osób, które polubią ten film i im się spodoba. No dla mnie jest to na nie, bo jest zbyt brutalne i jakoś tak... No. Tak więc to tyle. Wielkimi krokami zbliża się również Słowotok, w którym będę mówić o Thorze między innymi, bo postanowiłam, że nie będę robić indywidualnych recenzji wszystkich filmów od Disney, które oglądam, bo to się po prostu kiepsko klika na moim kanale, jeśli mam być szczera. Więc po prostu o Thorze i zapewne o innych nadchodzących filmach od Disneya, Marvela, Pixara, Gwiezdne Wojny czy coś tam, co się pojawi w kinach, to przypuszczam, że będę po prostu o tym mówić w słowotokach. No chyba że coś naprawdę wzbudzi we mnie aż tyle emocji, że będę chciała nagrać osobną recenzję na temat danej rzeczy, ale myślę, że większość po prostu będę wrzucać do słowotoku, bo, bo nie widzę sensu, żeby robić osobne recenzje, bo wiecie, mnóstwo jest tego na YouTubie. Naprawdę tyle, ile możecie obejrzeć recenzji Thora w tym momencie, no to myślę, że moja kolejna nie jest potrzebna, a jeśli chcecie wiedzieć, co ja sądzę o tym filmie, no to po prostu w słowotoku powiem kilka zdań i myślę, że wystarczy. Tak więc no, to tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. No i do następnego. Pa, pa!